Po raz drugi w Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Cieplewie doszło do bitwy. Obyło się bez ofiar, jednak niektóre sceny mroziły krew w żyłach. Walki w klatkach to przegląd filmów animowanych, których autorami są studenci Szkoły Filmowej w Łodzi. Podczas tegorocznej edycji widzowie, a tych nie brakowało, mieli przyjemność obejrzeć jedenaście filmów.
Sala kinowo-teatralna nosi imię Władysława Starewicza, więc nie wyobrażaliśmy sobie, żeby tu właśnie w Cieplewie, w gminie Pruszcz Gdański, nie zapraszać studentów szkoły filmowej, a w szczególności tych, którzy zajmują się animacją. Po raz drugi nam się to udało, po raz drugi przyjechali studenci, doktoranci i wykładowcy tejże uczelni.
Komisja, w szeregi której zasiedli mieszkańcy Cieplewa i okolic, miała twardy orzech do zgryzienia. We wszystkich pracach widać było zaangażowanie, kunszt i przede wszystkim talent.
W tych filmach, które tam mieliśmy okazję oglądać, te filmy raczej były czarno-białe. Choć nie dyskwalifikuję ich to na ty, a, oczywiście, ale ten film, myślę, że też ruch, który przedstawiał i em, pomysł autora na przedstawienie w, takim, w takiej właśnie formie kolorowej, barwnej i przestrzennej miał to duże znaczenie.
Na stworzenie kilkuminutowego filmu potrzeba mnóstwo czasu. Niejednokrotnie zajmuje to miesiąc, dwa, a zdarzają się też produkcje, nad którymi autor spędza kilka lat.
Ja ten film akurat to robiłam dwa miesiące. Miesiąc robiłam zdjęcia, a drugi miesiąc było udźwiękawianie, montaż i te wszystkie raczej rzeczy postprodukcyjne, więc ja akurat mi się udało, bo mam taką technikę wycinankową, więc wycinam to, robię szybko, montuję i gotowy jest film, a niektórzy moi koledzy, znajomi robią film naprawdę... No, koleżanka y, Asia Jasińska, nasza wykładowczyni, której film leciał teraz na samym końcu, robiła jeden film dwa lata, bo malowała, więc nasz wykładowca Piotr Dumała robi filmy sześć lat, jeden film, więc to naprawdę wszystko zależy od techniki. Można siedzieć przed komputerem w trzy D i dłubać te filmy też latami, tak jak na przykład Shrek powstawał, a można robić bardzo krótko.
Nie wszyscy zostają artystami i robią swoje prace, filmy autorskie, tak jak tutaj dzisiaj widzieliśmy, ale po prostu to spektrum możliwości pracy, możliwości zawodowych jest szerokie, bo to są i efekty wizualne, i cała postprodukcja, czyli zabawa kolorem, no i realizacja filmu nie tylko własnych, ale też w zespołach komercyjnych filmów, czyli seriali i tak dalej, i tak dalej.
Potocznie zwana filmówka pozwala na rozwijanie różnego rodzaju możliwości związanych z branżą filmową. Kariera filmowca jest drogą przyjemną, aczkolwiek pracochłonną.
Polecamy również zobaczyć. OKSiR świętuje swoje drugie urodziny w Cieplewie, a także otwarcie kina za rogiem w Cieplewie. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka polnocna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.